Cześć, witam na kanale HardReset. W tym odcinku pokażę Ci, jak dodać zdjęcie do kontaktów w telefonie POCO M siedem Pro. Na początku przechodzimy do aplikacji telefonu i do kontaktów. Teraz wybieramy kontakt, w którym chcemy zmienić zdjęcie i wybieramy sobie tutaj ikonę ołówka. Naciskamy sobie na zdjęcie i teraz możemy wybrać opcję aparatu, aby wykonać zdjęcie w tym momencie i ustawić je jako zdjęcie kontaktu. Możemy też wybrać galerię, tutaj wybrać album, a z niego wybrać zdjęcie, które wstawimy jako zdjęcie kontaktu. Możemy też wybrać opcję zdjęcia Google, gdzie wybierzemy zdjęcie, y, z naszego konta Google, aby ustawić je jako zdjęcie kontaktu. Wybiorę zdjęcie z galerii, wybieramy sobie na przykład taki zrzut ekranu. Wybieramy sobie jakiś wycinek. Możemy też obracać naszym obrazem, na przykład żeby to było w ten sposób. I wybieramy teraz wybierz, a następnie zapisz w prawym górnym rogu. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć!